Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem LegioN, a to będzie następny odcinek z gry Diablo trzy, gdzie tym razem omówimy sobie pewną sytuację, jaka jest e, aktualnie w sezonie siódmym, jak ten, moim okiem, jak ten sezon siódmy przebiega, e, jak się rozwija, jakie są mety, jakie są postacie grane i tak dalej, i tak dalej. Jako że już e, z sezonu siódmego minęły prawie dwa miesiące, tak, bo zaczęliśmy na starcie sierpnia, piątego sierpnia, dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego września, to tak jakby no prawie dwa miesiące, tak, mamy, bez, chyba bez dwóch tygodni, także minęło dość sporo, rzecz, ogólnie rzecz biorąc, no i można już tak jakby powiedzieć, jaka meta jest już uogólniona na tym sezonie, jakie mamy postacie, na przykład do szybkiej farmy, jakie mamy supporty, jakie mamy depsy <clears throat> i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, będę sobie w tym czasie robił szczelinki zwykłe. Pokażę wam mojego wizardzika, pokażę wam, jak moje konto się rozwinęło w trakcie trwania tego sezonu. Powiem sobie, jak to ogólnie <clears throat> wszystko wygląda. No i słuchajcie, no tak jak większość się spodziewała, yy, party, ogólnie zaczniemy sobie tak, party czteroosobowe jak wygląda. Bo mówimy sobie tak mniej więcej te wszystkie kwestie związane z party, z solo i tak dalej, jakie są rekordy, jaki jest balans powiedzmy wszystkimi postaciami, powiedzmy z rekordami z poprzedniego sezonu i tak dalej, i tak dalej.
Nie jestem jeszcze gotowa.
No, pierwsza rzecz, jaka nam się rzuca w oko, mamy W D K w, w teamie czteroosobowym.
Potrzebuję więcej czasu.
Jest to W D, Firebat tak zwany, pod nietoperze. Na pewno ja mam, ja mam, ja mam nagrany ten odcinek pod nietoperze, także jeżeli ktoś chce D P S-ować fajnie w teamie, to polecam zrobić sobie takiego W D K, on naprawdę daje radę.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Jest on przede wszystkim brany pod trash, pod trash i pod elity. Jego zasięg obszarowy uderzeń z nietoperzy jest tak wielki, że zbierając duże grupki mobów, on je niszczy w moment.
Potrzebuję więcej czasu.
Moment, dlatego Wódek jest bardzo, ale to bardzo w party wymagany, jeżeli chodzi o rekordy, pod względem właśnie trashu, pod względem elit, ogólnie niszczy wszystko po kolei. Szczerze mówiąc, o, to było już, mo-, można było się tego spodziewać już na samym początku tego sezonu, bo pojawiał on się dość często.
Nie mam tajemnej mocy.
E, w party można było go spotkać zarówno pod set em, piekielnego kła, można było go spotkać pod set Arachyra równo, ale myślę, że nie jest tak do końca określone, jaki set jest mocniejszy, czy mocniejszy jest set Arachyra, czy set piekielnego kła.
Nie jestem jeszcze gotowa. Potrzebuję więcej czasu.
Zarówno oba sety są mocne bardzo. Myślę, że to jeszcze nie jest ten moment, żeby dokładnie określić, który z tych setów jest mocniejszy, ale podejrzewam, że ten piekielny kieł jednak zostanie.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Co jeszcze można więcej powiedzieć? No oprócz W D K, wiadomo, w teamie mamy... O, gdzie tu jest wyjście?
Potrzebuję więcej czasu.
Mamy e, Monka. Monk pod generatory. Typowo Monk, który zbija bossa na końcu. Jego damage pod single target jest tak silny, że dajcie spokój.
Nie można mnie powstrzymać.
On też bardzo duży damage zadaje z tych swoich piąstek, także nie mogło się be odbyć bez, bez, bez tego, bez Monka w teamie.
Potrzebuję leczenia. Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Także główne dwa D P S, jeżeli chodzi o party czteroosobowe, to jest przede wszystkim Wódek pod Firebata i Monk pod generatory.
Potrzebuję więcej czasu.
No i wiadomo, mamy oprócz tego dwóch supportów.
Twoja obrona.
W porównaniu do poprzedniego sezonu nie ma, nie mamy trzech supportów, mamy dwóch supportów. Jest to mnich healer, standardowo to co było wcześniej.
Jeszcze czekam.
No i oprócz niego jest Barb pod ściąganie. Niczym te buildy się, słuchajcie, praktycznie nie różnią od poprzedniego sezonu, jeżeli chodzi o Barba, jeżeli chodzi o, e, jeżeli chodzi o Monka.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Dalej idea tych buildów jest taka sama, Barb ściąga, Barb daje Ignore Paina, Barb, e, co tam jeszcze robi, no daje różne bonusy do, ogólnie do damage'u, mnich leczy, ściąga mobki, także dużo rzeczy się nie zmieniło.
Podoba? Potrzebuję więcej czasu.
Większość z tych buildów oprócz Monka możecie u mnie na kanale znaleźć, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam.
Nie jestem jeszcze gotowa.
No i tak by wyglądało party czteroosobowe.
Nie można mnie powstrzymać.
Jakie rekordy są zrobione na ten moment, zaraz wam pokażę, zaraz pokażę w ogóle tablice, jak one wyglądają. Teraz jeżeli chodzi o solo, solo jak, da, jak dalej, w ciągu dalszym prowadzi Wizard. Nie ma tutaj co ukrywać. Najmocniejszy gear solo jest zrobiony pod Wizarda, set ptaka ma niesamowite pierdyknięcie w, po, w połączeniu z setem Chantodo, także najwyższe solo możemy spotkać u Wizarda oraz u Krzyżowca.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Pod ciernie Krzyżowiec również daje radę mocno, yy, zadają też bardzo duży damage.
I do piachu.
Ogólnie większość postaci jest zbalansowana, jeżeli chodzi o solo. Wyniki są naprawdę bardzo podobne. Yy, jakaś tam postać mega nie odhacza, tylko ten Wizard da, daje dobrze radę, jeżeli chodzi o solówki.
Potrzebuję więcej czasu.
Ma troszeczkę wyższe niż ma troszeczkę wyższe solówki niż reszta postaci, zresztą zaraz sobie przejrzymy.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Ja wam tutaj wam pokazałem, jak mój Wizard sobie radzi yy, po zwykłe rifty, jak, w jaki sposób ja farmię klucze, ponieważ moje konto zostało no troszeczkę zmodyfikowane, jeżeli chodzi o postacie.
Potrzebuję więcej czasu. Muszę wrócić.
Na początku miałem grać samym szamanem, ale co się okazało, musiałem zrobić Wizarda po zwykłe rifty, co się potem okazało, musiałem zrobić Barba pod, yy, pod teamowe giery, tak? Bo nie, po prostu nie mogłem znaleźć sobie party. Koledzy mnie z Paragonem wyprzedzili, także W D-kiem nie mogłem depsować. E, a innej postaci nie było. Miałem jeszcze Wizarda pod support, ale on się na, na rekordy nie nadawał. Nie, nadaw-, nie nadawał się pod, kim, pod, tip, pod team comp z Monkiem oraz W D-kiem, ponieważ jeszcze możemy zrobić sobie combo z Wizardem oraz z Wizardem supportem. Także też jest taka opcja. Słuchajcie, pokażę wam tabelki, bo na pewno to was bardzo interesuje. Jakie jest moje, e, moje spostrzeżenie. Tak jak widzicie, Wizard sto dwa. sto dwa jest zrobione na ten moment przez Czarodzieja, przez Szamana dziewięćdziesiąt sześć. O, wczoraj było dziewięćdziesiąt pięć, także dzisiaj chyba zrobiony został rekord, dwudziesty drugi. Eee, ba, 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 ba. Wczoraj, wczoraj pobity rekord dziewięćdziesiąt sześć został, także gratulacje dla Ordiena. Eee, dziewięćdziesiąt sześć, tutaj mamy Mnich dziewięćdziesiąt osiem. O, Mnich wyżej niż Szaman. Całkiem spoko. Dalej mamy dziewięćdziesiąt sześć przez Demon Huntera, przez Woodijo, który to zrobił szesnastego sierpnia. Dwa tygodnie po rozpoczęciu, po rozpoczęciu sezonu. Także gratulacje. Nikt go jeszcze nie przebił od, od tamtej pory. W ogóle chińska magia. Nie wiem, jak ten Demon Hunter działa, ale okej, w porządku, niech tak będzie. dziewięćdziesiąt osiem krzyżowiec, no i barbarzyńca dziewięćdziesiąt pięć. No także Barb wygląda w tym, w tym momencie najgorzej. Czarownik prowadzi pod solo, także tak to wygląda. No, słuchajcie, party czteroosobowe, to was najchętniej interesuje. Jakie mamy, e, słuchajcie, e, party, jeżeli chodzi o cztery osoby. No tak jak już mówiłem, dwa supporty, mnich barb. Tak jak tu można spojrzeć, sto trzynaście zrobione zostało. E, mnich leczący, to jest chyba ten? Nie, nie ten. Nie, to jest Deps. Ten mnich. Mnich pod heala standardowo. Mnich leczący oraz barb. Barb, jak widzicie, ma tarczę. Tarczę oraz broń jednoręczną. Ja też używam tarczy oraz broni jednoręcznej, tylko że ja używam kolca czarodzieja, który wypuszcza tą lodową kulę i do tego mam Ice Blinka. Zamiast tego gemu używam Ice Blinka, co daje nam dziesięć procent do kryta. Czasami ta kula się przydaje, czasami nie. Warto, warto używać, moim zdaniem. No i tak, no, no i przede wszystkim no, mamy W D K Firebata. Jak widzicie, pod Sadara Hyra jest zrobiony top jeden, także można tutaj coś spekulować, że, e, ten build, ten set jest lepszy od Piekielnego Kła, ale nie można tego na razie powiedzieć, ponieważ na top dwa jest set Piekielnego Kła. Co prawda to są dwa poziomy różnicy, także... No ale też Paragon tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset. Uuu, coś czuję grubą akcję, słuchajcie. Ten alfa, no tutaj, no zobaczymy, no zobaczymy, nie chcę tutaj spekulować. Tak jak widzicie, nie ma pieca tutaj. Ten wódek jest skonstruowany tylko i wyłącznie pod trash. Gdyby tutaj był piec na przykład, Czy tutaj jest piec? Nie ma pieca. Aha, czyli widzicie, na rekordy W D, W D grają bez pieca, grają ze stymulatorem bólu, bez gema na bossa, niszczą trash. Totalnie niszczą trash, bo na wyższych riftach już bez tego nożyka w połączeniu z tymi e, karwaszami W D nie ustoi. Także to może być problem. No i w, typowo monk pod generatory, który zbija bossa. On niszczy, niszczy, słuchajcie, single targety, także no jest sprawa naprawdę fajna. E, Taki team comp jest najlepszy. Możemy, mówię, spotkać jeszcze e, party, ale to już wiadomo, niżej, w przedziale dziewięćdziesiąt sto możemy spotkać Wizarda Supporta oraz Wizarda Depsa. Spójrzmy sobie jeszcze na dwójki i trójki, jak one wyglądają. Tylko niech się mi załaduje. Dwójki, trójki. Różnie to bywa. Na przykład na dwójkach mamy pewnie dwóch monków. Zobaczcie. Na dwójkach przeważają monkowie, mnisi. No i wiadomo, mamy jeszcze W D K. W D K też bardzo fajnie na dwójki daje radę, może niszczyć bossa, może niszczyć elity, także na dwójki jak najbardziej wskazany. Tutaj widzimy, no wiadomo, mnich generator, mnich healer i oraz mni-, szaman pod też firebaty, tylko że troszeczkę inną konfigurację ma tutaj nożyk plus y, plugawe gniazdo, że rój szarańczy zadaje obra-, zwiększone obrażenia, co mi się tu wydaje troszeczkę mało efektywną rzeczą, bo nietoperze zadają nasz główny damage, ale zyskuje efekt runy plaga, czyli dwa razy szybciej się rozprzestrzenia nasza, nasza szarańcza, dlatego tutaj jest to używane, wiadomo, ognisty nietoperze, więcej damage'u, obszarówki. Bardzo dużo obszarówek musi mieć ten build, słuchajcie, gdzie tylko można, widzicie, mamy, mamy obrażenia obszarowe. Must have, must have. Tak by się przeprezentował wódek. Trójki, jeszcze zerkniemy sobie na trójeczki. Mm, na trójki, no słuchajcie, trójki wyglądają w ten sposób, że mamy na pewno barba i heala. Tutaj w trójkach nam wchodzi barb przede wszystkim oraz mamy, no, generator monk, tak, no niestety, tutaj przewaga W D K nie ma w trójkach. E, u nas chłopaki zrobili sto trzy w klanie, we trójkę. Także no tutaj przede wszystkim jest mni-, mnich, jeżeli chodzi o D P S. Mnich pod generatory niszczy w trójkach. Słuchajcie, moje, jeżeli chodzi o moje postacie, jakie mam, no przede wszystkim ja się skupiłem w tym sezonie na supportowaniu, tak? Na początku miałem akcję, żeby robić D P S, ale niestety czas nie pozwolił na to, żeby tak długo grać, dlatego mój paragon troszeczkę jest niższy niż znajomych z klanu, dlatego zostałem zmuszony na zrobienie barba supporta. Barb support się niczym, słuchacz, słuchajcie, nie różni, jeżeli chodzi o o ten sezon. Mamy przede wszystkim, mówię, e, set rekora, buciki, standardowe pierścienie Nemezisy, ten amulet ja go używam, ja mam, słuchajcie, zboczenie do tego amuletu, zawsze używam ten amulet, bo zauracza i więcej depsa jest, no po prostu. Taką fajną koronę udało mi się zdobyć. No i tutaj mam ten kolec, czar-, kolec czarownika, dwadzieścia pięć procent na rzucenie zamarzniętej kuli, co prokuje mi Ice Blinka, dlatego bardzo tutaj fajna rzecz. No i Solanium, tutaj jest akurat, są, słuchajcie, mamy dwie konfiguracje, jeżeli chodzi o Barba. Możemy Barba zrobić, jeżeli gramy z Wizardem, to możemy zrobić konfigurację Barba pod damage. Nie bierzemy tutaj ponury żniw, które robią nam kulki, tylko, yy, zawahanie, czyli dwadzieścia pięć procent więcej obrażeń dla, wokół, dla przeciwników, którzy dostaną tym rykiem. Yy, I nie Solanium, tylko ewentualnie ta broń. Yy, a wam pokażę, może będę miał ją tutaj. Też tu wątpię, żebym ją miał. Nie, tu jej nie mam. Chociaż mam łuk. A nie, czar-, no tak, czarownik może z łuku strzelać. No rzeczywiście, pokażę wam tego barba jeszcze tak na moment. Eee, barb pod kulki, który gra, którym się gra z szamanem, oraz barb pod deps, który, którym się gra z wizem. Szybko wam pokażę tego barbika, jak on wygląda. Co on może w kostce mieć zamiast, e, zamiast Solanium, bo może kilka osób was się tym interesować. Jeżeli gracie barbem, to zaraz rzucimy na niego okiem. No i co jeszcze mogę powiedzieć? No ogólnie sytuacja, jak rekordy, no jak rekordy są niższe, jeżeli chodzi o poprzedni sezon, bo sto trzynaście to już w zeszłym sezonie to po miesiącu jakoś padło, coś takiego, także no reko-, rekordy są na pewno niższe, więc nie ma tu co ukrywać. Zamiast Solanium, słuchajcie, może, możemy używać dotrzymanej przysięgi, że ataki z użyciem umiejętności podstawowych są wykonywane pięćdziesiąt procent szybciej, czyli to. Nasz łomot, y, atakuje pięćdziesiąt procent szybciej, czyli po prostu jest większa, y, znaczy mamy pewność, że te dziesięć procent kryta po uderzeniu będzie trwało cały czas. No atakujemy szybko i ten efekt cały czas się utrzymuje. No i mamy tutaj jeszcze Gniew Burzy. To jest bardzo też fajna broń, że przy trafieniu takie wiązki błyskawic. No już wam tłumaczyłem tą broń. Szybkość ataku ruchu oraz trafionych przy-, e, szybkość ataku oraz ruchu trafionych przeciwników zostaje zredukowana o trzydzieści procent. Taki slow, slow na moby. Możecie sobie wybrać to lub to, whatever, naprawdę, cokolwiek. No ale z szamanem jak gracie, to ewidentnie Solanium musi być. Także słuchajcie, jeżeli macie jakieś, nie wiem, pytania do mnie odnośnie, co, co ja mogę nagrać na przykład, jaki wy chcielibyście zobaczyć odcinek z tego Diablo trzy, czy jakiś rekord, czy jakiś ze streamów mam odcinki wrzucać, em, cokolwiek, nie? Dawajcie mi ewentualnie jakieś pomysły, to ja spróbuję to, coś tam spróbuję nagrać, coś wam pokazać, jakiś, nie wiem, może jakiś build nowy. Build macie, słuchajcie, ja, ja przede wszystkim YouTube'a traktuję jako taką Wikipedię diablową, nie? Czyli możecie wejść tutaj, wklepać jakieś hasło i zobaczyć odcinek mm, na dany temat, tak? Więc jeżeli macie jakieś pomysły, dajcie mi znać w komentarzu. Jeżeli wam się ten odcinek podobał, zalajkujcie go bardzo. Zbieram lajki, zbieram lajki, zbieram lajki, bardzo mi się przydadzą.
No i jeżeli lubicie te moje odcinki, to zasubskrybujcie, zasubskrybujcie kanał. To było, słuchajcie, tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Do następnego razu. Piszcie komentarze, co mam nagrać. Ja jeszcze mam kilka pomysłów, także spoko, będą się odcinki pojawiać, także dzięki. A i zapraszam na Twitcha oczywiście. Bardzo często streamuję, także zawsze jak ma, macie odcinek, kiedy, kiedy streamuję, to odcinek jest wrzucony, także wszystko jest na bieżąco e, uaktualniane. Także zapraszam na stream, zapraszam na mojego Facebooka i do subskrypcji kanału na YouTube. Trzymajcie się, do następnego razu. Siemka, cześć.